CSR i ESG od ludzi dla ludzi to wyjątkowe wydarzenie, które organizowane jest już po raz kolejny w stolicy Małopolski w Krakowie. Łączy ono w sobie bardzo wiele istotnych funkcji. Z jednej strony dzielenie się wiedzą, z drugiej strony nawiązywanie kontaktów. Tak, i do tego drugiego elementu odniosę się teraz nieco szerzej. Nawiązywanie kontaktów, czyli z angielskiego nazywane networkingiem, powoduje, że łapiemy lepszy kontakt z pozostałymi uczestnikami wydarzenia biznesowego, w tym przypadku CSR i ESG od ludzi dla ludzi. To dzięki networkingowi budujemy nowe relacje i to zarówno pod kątem budowania naszej wiedzy, ale także i relacje biznesowe albo charytatywne. W końcu nie każdy biznes musi kończyć się na wymianie finansowej. Równie dobrze to my możemy zaangażować się w jakąś pomoc w postaci wolontariatu na przykład, albo poznania różnych ciekawych rzeczy, które są realizowane wokół nas. Korzystajcie z networkingu. Networking jest czymś absolutnie naturalnym dla nas jako ludzi i powinniśmy z niego korzystać przy każdej możliwej okazji. Powinniśmy to robić już w przeddzień wydarzenia, kiedy na przykład spotykacie się z uczestnikami wydarzenia, w którym bierzecie udział w tym samym hotelu, albo tuż przed wejściem do recepcji, do głównego miejsca, gdzie odbywa się sama konferencja. Zobaczcie, ci wszyscy ludzie przyjeżdżają w tym samym celu wziąć udział w wydarzeniu, w tym przypadku CSR i ESG od ludzi dla ludzi. Korzystajcie z każdej okazji, aby porozmawiać z drugą osobą, zainteresować się nią, a zobaczycie, że dokładnie to samo spłynie na Was z drugiej strony. I bądźcie otwarci na innych. Jeżeli ktoś do Was podejdzie, zainteresujcie się tą osobą, odpowiedzcie na jej pytania, dajcie jej znać, po co tu przyjechaliście, kogo chcecie tutaj spotkać, jaki jest cel waszej obecności na tym wydarzeniu. No i na koniec, nie bójcie się rozmawiać także z organizatorami całego wydarzenia. Organizatorzy CSR i ESG od ludzi dla ludzi, w końcu mają to nawet wpisane w nazwie, zadbają o to, aby połączyć Was z innymi uczestnikami. Jestem absolutnie pewien, że będzie to dla Was bardzo dobrze i mile spędzony czas w Krakowie podczas konferencji CSR i ESG od ludzi dla ludzi. Spędźcie go tam, ja też tam będę. Mam nadzieję, że wielu z Was będę miał osobiście poznać i przynajmniej zamienić kilka zdań. Do zobaczenia w Krakowie.